Hej, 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 siema wszystkim, tu Kamruz. Witam was w tym odcinku, w którym będziemy omawiali najnowsze karty z najnowszego dodatku. Do Hearthstone'a oczywiście. Dzisiaj mam do omówienia dwie karty, a właściwie tak z technicznego punktu widzenia troszkę większą ilość kart, ale po kolei, po kolei. Jedna z nich jest bardzo ciekawa. I właśnie od niej mam zamiar zacząć. Pierwsza karta to jest Xaril, Poisoned Mind, jakoś tak. Jest to nowa legenda dla Rogala, który jakby nie patrzeć troszkę cierpi na legendy, ponieważ jakie on ma legendy? Ma on Edwina Van Cleefa, który mimo tego, że ma bardzo fajne combo dające mu chore statystyki przy odpowiednim wykorzystaniu kart, karta ta cierpi niesamowicie na silence oraz jakikolwiek hard removal, bo chociaż możemy nastakować go w pizdu, to co z tego, jak nam zaraz zejdzie, jakby nie patrzeć, Rogale nie mają dużej ilości dużych kart, mają ewentualnie Loatheba, no i gdyby używali tej karty, to by mieli Van Cleefa. Więc deki, które posiadają hard removal, silence czy cokolwiek, nie miałyby zbyt dużej ilości targetów do wykorzystania, jakby nie patrzeć, więc ogólnie Van Cleef jest zbyt podatny na removal, ewentualnie silence. Przez to jest totalnie niegrany. Rogale mają jeszcze Anubaraka, który jest za 9 mana 8 na 4, co oczywiście jest tragicznymi statystykami. Nie robi nic po wystawieniu na pole gry, ale ma za to Deathrattle, który wystawia stronnika 4 na 4 po śmierci. Niby spoko, ale za mało. Jest jeszcze efekt, który powoduje, że ta karta wraca do łapy, ale biorąc pod uwagę, że ta karta kosztuje 9 many, dalej ma tragiczne statystyki, nic nie robi po wystawieniu na stół. Ten efekt jest po prostu za słaby, nikt nie gra Anubaraka, papa. Rogal nie ma żadnych grywalnych legend tak naprawdę. Właśnie, jedna weszła. Xaril co prawda ma bardzo słabe statystyki, bo jakby nie patrzeć, koszt karty statystyki takie typowe dla karty za 4 many to jest Yeti 4 na 5, on ma 3 na 2. Czyli to jest taka statystyki warte, takie statystyki dobre dla karty za 2 many. Takie, co jest tu nie tak? A więc nie tak jest Battle Cry oraz Deathrattle. A z racji tego, że ta karta ma Battle Cry, to oczywiście wiadomo, ewentualna kombinacja z Branem Bronzebeardem. Tak czy siak, co daje Battle Cry? Battle Cry daje nam jedną z 5 toksycznych kart do łapy. Tak samo Deathrattle oczywiście. Czyli łącznie z tej karty mamy dwie toksyczne karty, a przy odpowiednich kombinacjach albo odpowiednich kombinacjach, w przypadku Deathrattle'a, mamy więcej niż dwie toksyczne karty. Czym są toksyczne karty? Toksyczne karty to jest coś aka spell party, tylko że specjalnie zrobione dla Rogala i dla tej karty. Więc po kolei omówimy tak szybciutko, pokażę wam, jak wyglądają te spell party toksyczne, że tak powiem. Pierwszą toksyczną kartą, nie będę wymawiać tych nazw, bo język mi się połamie. Pierwsza nasza trucizna, to toksyczna karta, powoduje, że jeden z naszych sojuszniczych minionów, stargetowany oczywiście, wraca do naszej łapy i kosztuje dwie karty mniej, oczywiście, dwie karty mniej, dwie many mniej. Oczywiście to jest Shadow Step, tylko o zwiększonym koszcie many. Z racji tego, że to jest taki spell part specjalnie dla Rogala, można zrozumieć, czemu karta ma większy koszt. Tak czy siak, Shadow Step ma To jest sporo ilość wykorzystań, w szczególności dla takich bardziej agresywnych deków z Arcane Golemem czy Leroyem Jenkinsem, bądź nawet jest wykorzystanie dla karty, której używa właściwie każdy Rogal, a mianowicie SI7 Agent. Więc ta karta jest jak najbardziej ok. Na pewno znajdzie wykorzystanie. Podoba mi się. Kolejna karta. King's Blood Toxin to jest po prostu dobór karty. Za jeden many dobieramy sobie kartę. Bardzo spoko okazja, no bardzo spoko opcja, żeby w razie gdybyśmy mieli jedną manę niewykorzystaną, to żeby sobie dobrać coś, co może nam się przydać. Bardzo spoko. Mamy Firebloom Toxin. Za jeden many zadaj dwa obrażenia, czyli to jest dosłownie panie Crafting, Holy Smite. Nie mamy żadnego ogranicznika do minionów, do twarzy przeciwnika. Możemy stargetować co chcemy. Swoje miniony, miniony przeciwnika, swoją twarz, twarz przeciwnika, cokolwiek. Okej, bardzo okej. Nawet nie tracimy value na tej karcie, jakby nie patrzeć. Bo to jest to samo co Holy Smite, co karta klasowa dla Priesta. Ostro. Mamy kolejną toksynę, która powoduje, że jeden z naszych minionów dostaje niewidzialność, czyli to jest właściwie dosłownie spell part. Dosłownie spell part od mechów, bo takie posiadają mechy. Ukryj swojego innego stronnika. No a jeżeli porównujemy do karty Rogala, to jest to słabsza wersja Concealu, bo Conceal ukrywa wszystkie karty, a ta toksyna ukrywa tylko jedną. No i mamy ostatnią toksynę, która daje naszemu minionowi plus 3 ataku. Czyli można powiedzieć, że to jest taki zbalansowany Cold Blood, bo Cold Blood daje plus 2 do ataku, ale jeżeli mamy combo, daje plus 4 do ataku. Czyli ta toksyna to jest takie wyśrodkowanie naszego Cold Bloodu. Wszystkie te toksyny są ok, są jak najbardziej ok, ale przede wszystkim są silne, dlatego iż to jest do jasnej cholery Rogal. To jest Rogal. A co ma Rogal? Rogal ma mechanikę tak zwanego komba. Czyli jeżeli zagramy jakąś kartę przed kartą z kombem, to ta karta z kombem ma efekt, który jest napisany w tym kombie. No, nie wiem, jak to mogę określić. No i jeżeli zagramy coś przed SI7 Agentem, to SI7 Agent po zagraniu tej poprzedniej karty, jeżeli zostanie zagrany, zadaje dwa obrażenia w jakiś cel. Jeżeli byśmy wystawili tego agenta tak po prostu, to byłby to stwór zatrzymany 3 na 3. Więc oczywiście świetna synergia z różnorakimi combo kartami. To jest oczywiste. Dodatkowo rogale mają w swoim zwyczaju używać karty, przepraszam bardzo, gdzie jest ta karta? Czy bym ją spyłował? Nie, niemożliwe. Gadget Auctioneer, co nie? Za 6 many 4 na 4, kiedy zagrasz jakiś spell, nabierasz kartę. I teraz weźmy pod uwagę, że mamy te wszystkie karty za jeden many. Dodatkowo niektóre z tych kart Mianowicie ta karta ma świetne wykorzystanie z Gadgetanem. Możemy je po prostu śmiało wykorzystać, jeżeli zagrywamy Thaurisana, jeżeli zagrywamy Thaurisana, to mamy jeszcze je za darmo. Możemy wykorzystać to, żeby wraz z Gadgetanem podobierać sobie inne karty potrzebne. A wszystkie efekty z tych toksyn... Możecie przestać walić? Dziękuję. Wszystkie efekty z tych toksyn są jak najbardziej ok. I my tych toksyn dostajemy dwa, albo więcej, jeżeli skombimy właśnie z Branem bądź z Raptorkiem. Więc co mogę pomyśleć o tej karcie? Myślę, że ta karta jest Xaril jest jak najbardziej ok, biorąc pod uwagę to, że te toksyny są dobre. Bo kurde, jak mieliśmy spell party, to co mieliśmy? +1 do ataku, +1 do obrony? To za gówno. Zamiana życia i ataku jeszcze była ok, jeszcze była ok. Cofnięcie karty do twojej łapy jeszcze można było nazwać ok, ale ta karta kosztowała cały czas tyle samo, dlatego bardzo często nie było to aż tak dobre. Te toksyny są jak najbardziej zbalansowane i to są jak najbardziej jakościowe karty, które właśnie, jak mówiłem, mają synergię z kombosami Rogala. Kiedy ja gram Rogalem, cierpiałem strasznie w przypadku właściwie tej karty, bo tylko to była jedyna moja karta z kombem, no i jeszcze Eviscerate, ale bardzo mocno cierpiałem w przypadku tej karty, ponieważ bardzo ciężko było mi wielokrotnie zagrać tą kartę pod curve. Jeżeli miałem backstab, co nie, to jeszcze się dawało radę, ale w wielu, wielu, naprawdę wielu przypadkach miałem duże problemy, żeby zagrać pod curve tego agenta z kombosem. Mając tą legendę, nie będzie już takich problemów. Zdecydowanie już nie będzie takich problemów. Dzięki czemu myślę, że Rogal zyska dużo na jakości. Dodatkowo, jeżeli komuś by się zachciało, bo słyszałem plotki, że mają znerfić Silence'a, jeżeli komuś by się... Jeżeli faktycznie Silence zostanie znerfiony tak, że będzie można, nie wiem, zagrać Van Cleefa, to może ludzie zaczną grać tym Van Cleefem, bo w końcu będą karty za jeden many, dobre do kombosów. Będzie można sobie ustawić tak życie Van Cleefa, że na przykład, nie wiem, był 6 na 6 zatrzymany, że był poza zasięgiem Big Game Huntera. No cholera wie, cholera wie. Tak czy siak, uważam, że ta legenda będzie spoko. Statystyki no, ma tragiczne, niestety ma tragiczne, ale myślę, że tak czy siak jest bardzo okej. Dodatkowo przypominam, że z racji tego, że ma Death Rattle, to działa, będzie działała ta karta. Przepraszam, o nie mam tej karty. Czy mam? Nie mam. Schowałem ją. Ta karta będzie działała z najnowszym bogiem, który został przedstawiony, który wskrzesza wszystkie Death Rattle. Jakby nie patrzeć, dodatkowa toksynka w late game, a cholera wie, może się przydać. No ale tak czy siak. Statystyki chujowe, karty, które dostajemy w zamian są bardzo fajne.
A biorąc pod uwagę mechanikę Rogala, myślę, że ta karta będzie miała sens. Myślę, że ta karta jak najbardziej będzie miała sens. W przypadku aren chyba niekoniecznie. W przypadku aren akurat taki Van Cleef już jest dużo lepszym wyborem, ale na Constructed myślę, że ją zobaczymy. Myślę, że ją zobaczymy i ciekawe deki pod to będą, myślę. Przekonamy się. Drugą kartą, którą chciałem omówić, ostatnią, jest... Jakbym to mógł określić? Można powiedzieć, że to jest zastępstwo na tą kartę. Chyba, nie wiem. Tak, jak zobaczyłem skan tej karty, zapowiedź, tak... Blizzard. Piłeś? Nie rób tego więcej. Za 5 many broń 2 na 2. Gdzieś tą taką kartę widziałem, czekajcie. A! Widziałem taką kartę za dwie many, która była rarem. Nie epikiem. Dodatkowo mogła mieć statystyki 2 na 3, w zależności od szczęścia. Ta karta w zamian za to ma Death Rattle, czyli jeżeli zniszczymy tą kartę, co nie? Jeżeli zniszczymy tą kartę, to coś się dzieje. Po zniszczeniu tej karty, ta karta wraca nam do łapy. Niby fajnie, bo nawet jeżeli zużyjemy broń, nawet jeżeli przeciwnik nam ją zniszczy, to mam ją z powrotem, tylko jest jeden problem. Kto kurwa chce zagrać coś takiego za 5 many? Wielokrotnie! Do jasnej cholery, te statystyki są tragiczne! I to kosztuje 5 many, to jest droższe niż Death's Bite, który miał 5 ataku. To kuźwa, ma gorsze statystyki niż bazowa karta Arcanite Reaper. Arcanite Reaper za 5 many ma statystyki 5-2 i faktycznie może coś zabić, jak na przykład, nie wiem, Belcherów albo cokolwiek innego, co ma 5 życia w piątej, szóstej turze, na przykład, nie wiem, Emperor Thaurissan. To ma statystyki 2-2. W tym etapie gry ledwo cokolwiek zabijemy tą bronią. A nawet jeżeli przeciwnik tam zniszczy tą broń, my ją wykorzystamy, nie wiem, atakując w twarz, to wow! Co z tego? Musimy ją ponownie zaekwipować za 5 many. Czy to jest jakiś żart? Ta karta jest tak kurewsko wolna, ta karta jest tak kurewsko słaba, że jedyne wykorzystanie tej karty to będzie spyłowanie tej karty. Z racji tego, że to będzie 100 proszku, bo epic. Ta karta jest tragicznie słaba. Na areny, jak i na Constructed. Ta karta jest tragiczna. Na arenach może mieć jeszcze troszkę więcej sensu, jeżeli będziemy chcieli atakować w twarz, bądź czyścić jakieś mniejsze minionki. W walce na top decki zawsze można podekwipować sobie tą broń 2 na 2 za 5 many, czemu by nie? Ale nie, w takim przypadku i tak będzie słaba. Na Constructed nikt tego kompletnie by nie zagrał. Jeszcze bym zrozumiał.
Jeszcze bym zrozumiał, gdyby ta karta od razu się ekwipowała po zniszczeniu. W sensie, jeżeli wykorzystamy tą broń, to ona od razu się automatycznie ekwipuje na nowo. Jeszcze bym to zrozumiał, żeby mieć non-stop cały czas broń 2, która ma 2, no, gdyby ta karta działała tak, że cały czas mamy możliwość ataku za 2, co nie cały czas, czy przeciwnik nam zniszczy, czy my sobie zniszczymy, cały czas byśmy mogli atakować za 2. To by miało sens, to by miało sens. Nie wiem, czy by było dobre, ciężko by mi byłoby to ocenić, to by miało sens, jakikolwiek. No, chociażby do atakowania za 2 co turę, gdziekolwiek, no nawet w twarz, co nie, to by było nie najgorsze. Ale do jasnej cholery. Do jasnej cholery. Powrót do łapy, żeby ponownie wydać 5 many na kartę 2-2, broń 2-2. Nie, nie ma opcji, nie ma opcji, tego nikt nie będzie grać. Ta karta jest tragiczna. Nie jestem w stanie sobie wyobrazić jakiejkolwiek sytuacji, z jaką tą kartą, jak można by było wykorzystać tą kartę. Nie jestem w stanie wyobrazić sobie takich sytuacji. Tak serio. Nie wiem. Nie wiem, do czego ona by się mogła przydać. Myślę nad tym, nie mam pojęcia. Ta karta jest po prostu słaba. Nie wiem, co Blizzard miał na bani, kiedy ją tworzył, ale musiał być nieźle zjarany. Albo nie wiem, jeden z devów Blizzardu, kreatorów, twórców kart, nie wiem, chyba lubi hentajce i stwierdził, że dodanie macek to jest świetny poziom. Tak, stwierdził, że chciałby wyruchać graczy, robiąc chujową kartę. Brawo, brawo, udało ci się. Ta karta jest tragiczna. Nie wiem, jak można było to wymyślić. Serio, wow, 100 proszku, dziękuję ci, Blizzard. Mam świetną okazję zrobić 100 proszku z boostera. Tyle, co mogę powiedzieć o tej karcie. Ta karta jest tragiczna. Ta karta jest tragiczna. Jest słaba. Najgorsze jest... Nie, to jest... Nie, nie, ja kończę. To by było na tyle. Ogólnie w skrócie, ta karta nie istnieje. Ta karta nie istnieje. Za to istnieje ta karta, która ma chujowe statystyki, ale ma bardzo fajne karty i można zrobić fajne kombinacje wraz z nimi. Przy tym zostańmy, ok? Przy tym zostańmy. Dziękuję wszystkim za uwagę, mam nadzieję, że wam się podobało. To było na tyle. Trzymajcie się, do zobaczenia. Pa, pa.